Jesteśmy w Sandomierzu, co słychać, bo dzwonią nam tutaj dzwony, prawda? Nie wiem, czy na Anioł Pański. W każdym razie mamy tutaj gościa specjalnego na konferencji, która się nazywa
Konferencja nazywa się Jak organizacje pozarządowe zmieniają polską wieś, a ja jestem tylko skromnym jednym z uczestników tej konferencji.
i pani reprezentuje.
Reprezentuję dzisiaj Instytut Socjologii Uniwersytetu Rzeszowskiego, po części również Twoje Radio CMOLAS, którego jestem formalnie w tej chwili pracownikiem.
I pani ma na imię Małgosia, a dalej?
Magdalena Szpyt.
Magdalena Szpyt. I pani mówiła dzisiaj na konferencji o Radiu CMOLAS.
Mówiłam o Radiu CMOLAS, które jest inicjatywą Stowarzyszenia Rozwoju Gminy CMOLAS, jedną, myślę, z interesujących inicjatyw tego stowarzyszenia.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że w takiej małej miejscowości powstało Radio CMOLAS? Co brzmi dumnie, prawda?
<laughs> Brzmi dumnie, chociaż może przez pierwsze lata to nie wszyscy uzmysławiali sobie to, że powinniśmy być dumni z tego, że właśnie w naszej miejscowości jest radio, a
To znaczy, rozumiem, że pani jest mieszkanką tej miejscowości.
tak, jestem mieszkanką gminy CMOLAS, mieszkanką miejscowości CMOLAS,
Dodajmy, że powiatu Kolbuszowa.
powiatu kolbuszowskiego, województwa podkarpackiego.
O!
Tak, to co warto podkreślić jeszcze, że Twoje Radio CMOLAS było jedną z pierwszych w Polsce, a pierwszą na Podkarpaciu inicjatywą radiową całkowicie zlokalizowaną na terenie wiejskim.
Pani mówiła o jakiejś nagrodzie, które to radio dostało. Od kogo i kiedy?
Nagrodę otrzymało Stowarzyszenie Rozwoju Gminy CMOLAS za zapoczątkowanie Twojego Radia CMOLAS i była to nagroda Fundacji Pro Publico Bono przyznana w 2005 roku.
Rozumiem. I proszę powiedzieć, u kogo powstał ten pomysł? Kto uczestniczył w realizacji? To jest przecież dosyć trudne zadanie, prowadzenie radia.
To prawda. Właściwie zabiegi dotyczące tej inicjatywy trwały już od połowy lat 90., a dużym krokiem w kierunku utworzenia radia na terenie gminy CMOLAS było powstanie w 97 roku Stowarzyszenia Rozwoju Gminy CMOLAS. W ramach tego stowarzyszenia spotkali się ze sobą liderzy społeczności lokalnej, którzy chcieli coś zrobić, chcieli działać na temat...
Konkretniej proszę powiedzieć, bo to takie słowo liderzy, wie pani, to jest...
Rozumiem.
Przedstawiciele różnych instytucji, samorządu na czele z wójtem, przedstawiciele takich szkół, tak, również parafii.
Szkół, młodzieży też, tak?
W związku z tym wszelkie te siły, które mają znaczenie w skali samorządu terytorialnego.
Aha. Czyli grupa bardzo pluralistyczna, tak?
Tak, i grupa, która chciała razem współpracować.
Co jest bardzo ważną rzeczą w każdym działaniu.
To jest bardzo ważne.
Ta chęć to jest pierwsza rzecz, że chce się coś zrobić wspólnie, prawda?
Jak najbardziej. W ten sposób doszło właśnie do założenia rozgłośni. Było to podpisanie umowy ze spółką Polskie Fale Średnie, umowy gminy i umowy Stowarzyszenia Rozwoju Gminy Cmolas. Spółka Polskie Fale Średnie ma swoją siedzibę w Krakowie i docelowo chce utworzyć na terenie kraju 94 rozgłośnie o charakterze gminnym i szuka partnerów głównie w samorządach, tak, ponieważ są to stabilni partnerzy.
W samorządach lokalnych. A czy to nie jest pewne jednak trudność z docieraniem do słuchaczy, prawda? Bo fale średnie no nie są popularne za bardzo w tej chwili.
Nie są popularne.
Głównie jest UKF, prawda? Głównie jest to tymi falami, które są najczęściej używane i w docieraniu do słuchaczy, prawda?
To prawda, natomiast jest to jedna z nielicznych możliwości zapoczątkowania tej inicjatywy, ponieważ nie jest to problem rzucić hasło startujemy z radiem na falach UKF.
Jeśli chodzi o radio. Negatywy, tak.
Tymczasem koszty generowane przez opłaty koncesji są tak duże, że nawet samorząd nie byłby w stanie takich kosztów udźwignąć.
Są bardzo duże. Udźwignąć tego.
No po drugie oczywiście, no jak na to zareagowałaby społeczność lokalna, gdyby setki tysięcy szły na finansowanie koncesji radiowej.
Słusznie. Proszę powiedzieć, początki pewnie były nie najłatwiejsze, prawda? Bo trzeba było się wszystkiego nauczyć, prawda?
Tak, to prawda. <laughs> Początki były trudne, ale takie, które no, zahartowały pierwszych tych dziennikarzy, właściwie dziennikarzy amatorów, mogę tak powiedzieć, ponieważ często były to osoby na co dzień związane z innymi instytucjami, czy też jeszcze nie pracujące, ale angażujące się całym sercem.
No tak. Panie Małgosiu, powstańmy spod tego stolika, rzucimy okiem przy okazji na nasz zielony Sandomierz, prawda? Jest to piękne miejsce.
Zgadza się?
I tutaj właśnie dzięki uprzejmości Fundacji Sandomierskiej gościmy w tym hotelu basztowym. Panie Małgosiu, jeszcze ja bym prosił o to, Magdaleno, przepraszam, bym prosił o taką rzecz.
Magdalena.
W tej chwili jaka jest sytuacja radia?
W tej chwili radio jest częścią Samorządowego Ośrodka Kultury i realizuje zadania wynikające ze statutu Domu Kultury. Również ma oczywiście swoje własne zapisane zadania. Nie mogę się wiele na ten temat wypowiadać, mówić co najwyżej o zakresie swoich obowiązków, bo w tej chwili jestem formalnie.
Rozumiem. Ale pani też jest zaangażowana w tym radiu?
Ja w tej chwili wychowuję dzieci, ale
Ma pani jakieś swoje audycje swoją, czy jakieś programy pani coś proponuje?
to znaczy tak, w takiej małej skali byliśmy zarówno reporterami, jak i dziennikarzami siedzącymi przy stole reporterskim, czyli speakerami, jak i monterami, każdym po trochu. <laughs> Także
I technicznie jest już możliwości są dobre, tak?
w tej chwili zapraszamy do nas, zobaczyć, jak teraz studio wygląda. W tej chwili staramy się pisać jakieś programy, prawda, i
Ile osób bierze udział w tej chwili w przygotowywaniu audycji i jakie są godziny nadawania tych audycji?
trzeba mówić o pracownikach Domu Kultury, ponieważ pracownicy radia to są pracownicy Domu Kultury zatrudnieni na stanowiskach w Domu Kultury. Wobec tego
A nie ma takich dziennikarzy dochodzących czy współpracujących?
będzie to... Nie ma dziennikarzy dochodzących.
Nie ma.
Bazujemy całkowicie na tym potencjale, który jest w Domu Kultury.
Który jest w Domu Kultury w tej chwili.
Tak. Natomiast godziny nadawania to jest codziennie od poniedziałku do soboty w godzinach od 7 do 9 i w niedzielę od 13 do 15. Do tego dochodzą od 2006 roku. Udało nam się uruchomić transmisję mszy świętej niedzielnej i transmisję nowenny czwartkowej, co znacznie podniosło nam słuchalność.
Mhm. Słuchalność to się nazywa, tak.
Znacznie.
I rozumiem, że to już pani właściwie powiedziała, jaki ma charakter to radio, jakie są audycje. Myślę, że są również informacje, przede wszystkim informacje i wszystkim, i tam jakieś tam
Informacyjne przede wszystkim, bo takie też były wymagania spółki Polskie Fale Średnie, że to nie może być po prostu muzyka, to musi być audycja o życiu i wbrew pozorom te 2 godziny, o których wiele osób mówi, o, tylko 2 godziny, później można pójść do domu, to wcale nie jest tak.
o życiu. A to jest dużo, to jest dużo, żeby wypełnić, tak, oczywiście.
2 godziny to jest dużo, żeby codziennie zebrać na to materiał, żeby ten materiał zmontować odpowiednio i później go jakoś przedstawić, także to jest bardzo dużo.
Dziękuję pani bardzo. Wiem, że się pani spieszy do domu.
Dziękuję.
Mówiła pani
Magdalena Szpyt, CMOLAS.
CMOLAS, ale w Sandomierzu.
<laughs> Zapraszam Państwa na stronę internetową www.sokcmolas.org.pl. Tam jest zakładka Radio CMOLAS i można nas posłuchać w internecie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.